Dzień dobry, witajcie w Kulikowie. Zapraszam Was do naszej remizy. Dzień dobry, nazywam się Justyna Farrow i jestem założycielką K G W Kulików. Jesteśmy nową organizacją założoną w lipcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku, która obecnie liczy trzydzieści jeden osób. Mimo że nie mieliśmy okazji, żeby się gdziekolwiek wystawić albo uczestniczyć w większych wydarzeniach gminnych, działaliśmy w swoim środowisku jeszcze przed formalnym utworzeniem K G W. Mamy już własne logo. Na święta wielkanocne urządziliśmy dla dzieci tak zwane poszukiwanie jajka czekoladowego i malowanie pisanek, które bardzo ucieszyło najmłodszych członków naszej wioski. W lipcu zebraliśmy się w remizie, żeby wspólnie uwić wianek dożynkowy, który zaprezentowaliśmy na dożynkach gminnych i otrzymaliśmy wyróżnienie od wójta gminy za wyjątkowy pomysł. Było nam bardzo miło. Na przełomie maja i czerwca uporządkowaliśmy teren pod remizą, ponieważ we, we współpracy z O S P Kulików udało nam się wygrać konkurs zorganizowany przez L G D Ziemia Zamojska pod tytułem Kreujemy przestrzeń Ziemi Zamojskiej. Zaję-, zajęliśmy trzecie miejsce i nagrodę w wysokości sześciuset złotych stworzyła naszą lawendową zagrodę, w której mam właśnie przyjemność nagrywać ten film. Aktualnie współpracujemy z O S P Kulików w naszej nowo odnowionej remizie, upiększamy teren pod remizą, bo chcemy, żeby na przyszłościowe projekty przyciągały mieszkańców wioski do częstszego przebywania w zielonym otoczeniu.
Go.
Naszym kolejnym projektem jest otwo-, otworzenie w naszej remizie kina, kina jak za dawnych czasów, które będzie miało na celu da-, dalsze integrowanie mieszkańców Kulikowa i okolic. Inspiracją tego projektu są najstarsi mieszkańcy naszej wioski, którzy między innymi podczas wicia wianków dożynkowych poczuli się jak za młodych lat i zachwycali nas swoimi opowieściami, jak to było kiedyś, bez telefonów i bez telewizora. W naszej wsi jest dosyć dużo samotnie mieszkających osób oraz dzieci, które nie mają możliwości zagospodarowania wolnego czasu. Dlatego pomyśleliśmy, że będzie świetnie spotkać się w gronie tych starszych i tych młodszych podczas seansów plenerowych. Oczywiście pierwszym filmem będzie Sami Swoi. Chcemy, żeby nasze działania miały pozytywny wpływ na wszystkich, żeby ci i ci starsi, i ci młodsi mogli bez obaw wyjść z domu, przyjść do remizy i spędzić czas z innymi. Oderwanie od codzienności będzie miało pozytywny impact na rozwój aktywności społecznej oraz zwiększy odporność na różnego rodzaju kryzysy emocjonalne i zdrowotne. Jesteśmy małą grupą K G W, ale mamy nadzieję, że uda nam się zrealizować wielkie plany i dzięki zakupie sprzętu potrzebnego do ekranowania oraz leżaków będziemy mogli rozwijać się dalej i stworzyć kino plenerowe jak za dawnych czasów na plaży Złote Piaski w naszym pięknym Kulikowie. Z parasolami i zachodem słońca nad zalewem, gdzie odbiorcami będą nie tylko mieszkańcy, ale także turyści spędzający czas na plaży. Dziękuję za uwagę i życzę nam powodzenia.